Hej! Kontynuujemy projektowanie i modelowanie krzesła parametrycznego w ramach serii wykładów Projektowanie parametryczne online. I to jest druga część wykładu, w której zamodelujemy nóżki. Nóżki w tym projekcie wystają o pewną odległość za krawędź siedziska i w miejscu łączenia nóżek z poprzeczkami też grubość tych nóżek jest poszerzona o pewną odległość i oni odstają od poprzeczek. A dalej ta geometria nóżek została po prostu odbita do góry i obcięta na wysokości podłokietnika i oparcia. I też potem do tych nóżek zostały doczepione podłokietnik i oparcie. Przechodzimy do naszego projektu. W tym momencie trzeba jeszcze dodać coś do poprzedniej części. Skończyliśmy na zamodelowaniu poprzeczek i w tym momencie te poprzeczki są wytłoczone w jedną stronę do tyłu siedziska. Jednak ta odległość, chcielibyśmy zachować ją taką samą jak tutaj z przodu. Żeby zrobić to, musimy tutaj po prostu zadać jeszcze jeden wektor z odwrotnym kierunkiem. Możemy zobaczyć na panelu, że mamy tutaj dwie powierzchnie do wytłoczenia i możemy zadać odpowiednio dwa wektory, które będą temu odpowiadały. Właśnie takie zadanie formuły to jest y równa się coś, coś, x, czyli minus x to jest po prostu mnożenie na minus 1. I podłączamy to z shiftem. Widzimy, że teraz odległość jest taka sama, a tylna poprzeczka jest podłoczona w stronę środka siedziska. Przechodzimy do modelowania właśnie nóżek. I chciałbym zacząć od tego, żeby znaleźć te punkty na poprzeczkach, które będą geometrią początkową do zamodelowania naszych nóżek. I te punkty są tutaj w liniach po przecięciu i to są początki końca tych linii. I w tym momencie mogę po prostu wziąć komponent flatten, bo i tak chciałabym to drzewo danych spłaszczyć do listy, potem to są tylko dwa punkty, więc mogę wykorzystać komponent flatten i też przenieść go bliżej w definicji do tego miejsca, gdzie będę teraz pracowała.
Pierwsze, co chciałabym zrobić, w tym momencie te punkty są na różnych wysokościach. To się różni bardzo mało, a jednak to będzie miało znaczenie przy odbiciu. Na przykład ten jest wyżej, a ten jest znacznie niżej. Żeby uniknąć po odbiciu tych momentów, że tutaj zostanie dziura pomiędzy liniami, a tutaj trzeba będzie odciąć kawałek, chciałbym od razu zrobić te punkty na tej samej wysokości wszystkie i wtedy nie będę miała tego problemu później. Żeby to osiągnąć, po prostu muszę zrobić projekcję tych punktów na płaszczyznę, która znajduje się na wysokości albo tego punktu, albo tego. To nie ma większego znaczenia, ponieważ ta geometria będzie się różniła bardzo mało w tym momencie, w tym projekcie. Wybieram na przykład ten punkt komponentem list item. Teraz mogę sobie stworzyć płaszczyznę XY na tej wysokości i znaleźć projekcję naszych punktów. I teraz widzimy, że one są na tej samej dokładnie wysokości. Kolejnym krokiem będzie projekcja tych punktów na płaszczyznę, powiedzmy, podłogi, czyli płaszczyznę XY z początkiem 0 po Z. I dlatego możemy tak samo zrobić taką samą projekcję, płaszczyznę XY z początkiem 0 i mamy te punkty. Dalej wszystkie nasze punkty będziemy przesuwać w tym kierunku i musimy zadać wektor, który będzie odpowiadał temu kierunkowi. Dlatego, żeby działać na wszystkich punktach i najprościej to będzie zrobić, wykorzystując już te dwa punkty, projekcje i po prostu stworzyć wektor pomiędzy dwoma punktami. W tym momencie do B wchodzą punkty 0, 1, a do A możemy wprowadzić punkty z odwróconymi indeksami, czyli to będzie 0, to 1. I się połączy ten z tym, ten z tym i stworzą wektory. I możemy przechodzić do właściwie przesunięcia punktów.
Pierwsze, co zrobimy, to przesuniemy te punkty wzdłuż tych wektorów, które są w odwrotnych kierunkach do siebie, na zadaną amplitudę, która będzie tą odległością od krawędzi siedziska plus jeszcze jakaś odległość z suwaka. Czyli najpierw stwarzamy tą odległość. I też stworzymy od razu sumę. Teraz musimy znaleźć odległość tą poprzeczki od krawędzi siedziska. I to jest właściwie to. Widzimy, że wynikiem są te punkty, czyli możemy ten wynik wprowadzić do A i otrzymać tą odległość plus znaczenie do suwaka i to wprowadzić do motion. Otrzymujemy nasze pierwsze punkty. Kolejnymi punktami będą punkty odsunięte o szerokość nóżki w odwrotną stronę, czyli też kopiujemy ten sam wektor, podłączymy do tego. Amplitudą będzie szerokość nóżki, a kierunek będzie odwrócony. Jeszcze musi być podłączony do tej geometrii. Dalej przejdziemy do znalezienia punktów na wysokości siedziska i poprzeczek. I żeby to zrobić, też możemy jeszcze zaznaczyć to, zgrupować, żeby potem znaleźć te geometrie kluczowe, które będą nam potrzebne cały czas. I możemy to samo zrobić dla punktów na wysokości siedziska. I amplitudą będzie ta odległość od poprzeczki, którą chcemy zadać, a geometrią będzie geometria na wysokości siedziska. Czyli znaleźliśmy punkty zewnętrzne jakby nóżki. I teraz musimy jeszcze znaleźć punkty wewnętrzne tutaj. I żeby znaleźć amplitudę tego przesunięcia, nie, przepraszam, to musi zostać. Można było podłączyć to do tego i wtedy to był podwójna odległość plus szerokość nóżki. W tym momencie możemy przesunąć to tylko o szerokość nóżki i odległość.
Szukamy znowu, to jest ważne, podłączamy się do tego samego suwaka grubość sklejki, która jest też grubością poprzeczki, plus odległość i kierunek. Mamy te punkty też. Kolejnym krokiem będzie właściwie odbicie tych punktów z podłogi jakby względem płaszczyzny, która służyła nam do projekcji tych punktów, żeby znaleźć te linie na górze. Geometrią będzie to i to, więc możemy to połączyć komponentem merge, a płaszczyzna to już stworzona przez nas płaszczyzna, czyli tak. Możemy też połączyć tu. I teraz ważny moment, jeszcze jeden kluczowy komponent, czyli jak możemy znaleźć te punkty, które będą znajdowały się na odpowiednich wysokościach podłokietników i oparcia. Nie możemy zrobić po prostu projekcji tych punktów z podłogi, ponieważ kąty nie będą zachowane, te punkty będą o wiele dalej, więc możemy wykorzystać przecięcie linii i płaszczyzny. To jest matematyczna operacja, line plane. Liniami będą linie pomiędzy punktami na górze a punktami na wysokości siedziska, czyli ten, a płaszczyzny musimy stworzyć na odpowiednich wysokościach oparcia i siedziska. Żeby to stworzyć, potrzebujemy tylko płaszczyzn XY, ale trzeba zadać odpowiednią wysokość, która będzie wysokością siedziska plus jakimś znaczeniem z suwaka. Czyli na przykład 120 to jest wysokość podłokietnika, to jest wysokość oparcia. I teraz jeszcze potrzebujemy wysokości siedziska tutaj, żeby stworzyć sumy. Oczekujemy tą wysokość siedziska. Możemy tutaj skorzystać z komponentu relay, który w zasadzie po prostu pobiera dane z Pobiera dane wyjściowe z jakiegoś komponentu, nic nie robi, tylko pozwala je jakby przesunąć do odpowiedniego miejsca w definicji dla wygody. I teraz nie możemy wprowadzić do początku płaszczyzny XY same liczby, ponieważ Grasshopper nie może wtedy zrozumieć, którą współrzędną i którym punktem jest ta liczba. On nie jest o tyle mądry, więc musimy stworzyć punkty i zadać współrzędną Z tych punktów na tej wysokości podłokietników i siedziska. Mamy dwie płaszczyzny i możemy je wprowadzać do przecięcia. Tylko że w tym momencie wyszło, że to przecięcie wydaje nam punkty jakby jeden niżej i trzy wyżej. To wychodzi z tego, że tutaj mamy cztery linie na liście, a tutaj mamy tylko dwie płaszczyzny, więc Grasshopper powtarza dla trzech tych linii po prostu drugą płaszczyznę cały czas i tak by powtarzał dla wszystkich kolejnych. Możemy sprawdzić komponentem list item, jaką mamy kolejność linii. Tutaj już dodajemy, czyli mamy teraz wszystkie cztery w tym komponencie i możemy tak sobie tylko sprawdzić krzywą, gdzie jest która, czyli 0 to jest ta wewnętrzna, a 1 to jest ta wewnętrzna. Czyli musimy powtórzyć te płaszczyzny dla 0 i dla dwójki będzie wysokość podłokietnika, dla jedynki, dla trójki będzie wysokość oparcia. Żeby to stworzyć, możemy połączyć te płaszczyzny w jedną listę z taką kolejnością, niższa, wyższa, a potem zrobić duplicate data, żeby powtórzyć te dane zadaną ilość razy. I tutaj jest już zadana dwójka, czyli to się powtórzy dwa razy. I zaraz możemy widzieć, że jest płaszczyzna niżej, wyżej, niżej, wyżej. Dokładnie tak, jak potrzebujemy. I mamy to przecięcie. Teraz mamy wszystkie punkty już znalezione i zostało nam tylko połączyć je polilinią, a potem to zaokrąglić i wytłoczyć.
Wybieramy polilinię z wkładki Curve i zanim to zrobimy, możemy znowu wykorzystać komponent Merge, żeby nie stracić kolejności i się nie pomylić. I zaczynamy na przykład od tego punktu na podłodze, który jest wewnętrzny. Przechodzimy do zewnętrznego, a dalej przechodzimy do zewnętrznego punktu na wysokości siedziska. Dalej przechodzimy do tych punktów. Ale teraz trzeba jeszcze je podzielić w taki sposób, żeby znaleźć na początku te zewnętrzne, potem te wewnętrzne. Możemy po prostu zrobić split list, czyli podzielić ten list na dwie osobne listy o odpowiednim indeksie. I dwójka to będzie indeks pierwszego elementu na liście B. Więc lista B to są punkty zewnętrzne i akurat te punkty muszą być kolejne. I potem pozostało nam tylko wprowadzić jeszcze te punkty. Wszystkie mamy. I możemy wprowadzać je do polyline. Tylko że nic nam nie wyszło. A nie wyszło dlatego, że w tym momencie to są całe listy, więc najpierw on będzie łączyć te punkty, które są na jednej liście tutaj. Więc dlatego możemy stworzyć graf dla każdego wejścia. Dlatego, żeby stworzyło się drzewko, zera były łączone z zera, a jedynki z jedynkami. Tylko tego jeszcze nie wystarczy, jak widzimy. Nadal te polilinie nie są prawidłowe. To wyszło dlatego, że w tym momencie na przykład tutaj indeks tych punktów ma trzy znaczenia, czyli głębokość drzewa danych jest 3, a na przykład dla tych punktów pierwotnych tutaj mamy tylko jedno znaczenie indeksa i dlatego to nie może się połączyć, bo nie ma odpowiednich dróg do punktów. Jest taka funkcja Simplify, która wyrzuca wszystkie indeksy, które nie są konieczne, które nie mają żadnej geometrii, a tylko śledzą jakby historię przekształceń tej geometrii. I więc już w tym momencie mamy tutaj wyjściowo tylko 0, 1 i widzimy, że geometria się prawie udało. Jedyne co, musimy jeszcze ją zamknąć. W tym momencie chciałabym zrobić zaokrąglenie krzywych na dole, ponieważ niektóre z Was nie mają tych komponentów Fillet Edge i tego wyboru tutaj. A więc chciałabym pokazać, jak to zrobić jeszcze na etapie rysowania krzywej. I dlatego możemy wykorzystać po prostu komponentów Fillet tutaj w krzywych. Ten komponent zaokrągla wszystkie narożniki, ten komponent zaokrągla tylko wybrane narożniki na podanym parametrze. Możemy zadać od razu promień zaokrąglenia i krzywe do zaokrąglenia mogą być spłaszczone, ponieważ to są tylko dwie krzywe, tak będzie łatwiej dalej pracować z tymi danymi. I jak znaleźć parametry, które odpowiadają tym punktom na podłodze. Żeby to znaleźć, możemy wykorzystać takim jakby tropem okolnym komponentu Curve Closest Point. I ten komponent odszukuje jakby najbliższy punkt na krzywej do tego punktu, który podamy w tym wejściu. Tylko że przy tym jeszcze wydaje właśnie parametr odnalezionego punktu na krzywej. A więc możemy tutaj znaleźć parametry jakby powiedzmy tych samych punktów na tej krzywej w taki sposób. Czyli szukamy najbliższego punktu od tych punktów jednego na podłodze do krzywej. Tu jest ten sam punkt i też drugiego na podłodze do tej krzywej. I to wydaje nam parametry. Ten komponent fillet może zrobić tylko jedno zaokrąglenie w jednym parametrze. Jeżeli tutaj zostaną wprowadzone kilka znaczeń, to on po prostu stworzy kilka nowych krzywych, każda z których będzie miała zaokrąglenie na odpowiednim parametrze, w odpowiednim punkcie, tylko że to nie będzie jedna krzywa. Dlatego możemy wprowadzić najpierw ten parametr i widzimy, że mamy zaokrąglenie tutaj, a dalej do już zaokrąglonej krzywej podajemy drugi parametr i widzimy, że druga część się zaokrągliła. I teraz możemy je wytłaczać. Najpierw, jak zazwyczaj, tworzymy z tego powierzchnię do wytłoczenia, żeby geometria była zamknięta i wytłaczamy. A jedyne co, jaki jest kierunek tego wytłoczenia? Możemy albo znaleźć płaszczyznę, która będzie wciśnięta pomiędzy tymi wszystkimi punktami, czyli fit plane, albo możemy po prostu obrócić ten wektor o 90 stopni, będziemy mieli potrzebny kierunek. Ten trop z obróceniem jest trochę krótszy, więc wybrałam go. Wprowadzamy ten wektor. Płaszczyzna jest odpowiednia I też kąt jest już odpowiedni, ponieważ pi podzielone przez 2 to jest akurat 90 stopni. Czyli wszystko nam pasuje. W tym momencie zostały stworzone dwa wektory, a my chcielibyśmy tylko jeden, ponieważ dwa tutaj nam narobią niedobrych rzeczy. Więc możemy wybrać jeden z tych wektorów dowolny, bo one są takie same, tylko w odwrotnych kierunkach. Indeks 0 nam całkiem pasuje. I jeszcze musimy zadać amplitudę tego wektoru, która będzie właśnie grubością sklejki. Więc wracamy na początek. Mógłbym tutaj też skorzystać z relayu, żeby przenieść to znaczenie bliżej i mieć go pod ręką. I mamy te nóżki stworzone, wytłoczone, bardzo ładne. Jedyne, co nam zostało, to zrobić odbicie. Nawet wolę chyba skopiować ten sam komponent odbicia, żeby mieć ten sam plane wprowadzony już i tylko wprowadzić tutaj nową geometrię. Dziękuję. Nóżki mamy gotowe. Za chwilę przechodzimy do części numer 3. Bye!